Cześć! Dobrze Was znowu widzieć. Chwilę nas nie było, za co bardzo Was przepraszamy. Na szczęście wszystkie kłopoty i niedogodności mamy już chyba za sobą, zatem możecie się spodziewać naszej stałej aktywności. Jest z nami już ponad 230 osób. Zachęcamy do lajkowania i subskrybowania kanału, co ułatwi nam tworzenie kolejnych filmów. Nie przedłużając, przejdźmy do dzisiejszego dania głównego. W ostatnim czasie padło do nas wiele pytań od mniej lub bardziej zainteresowanych koszykówką osób. Postanowiliśmy na część z nich odpowiedzieć. Dziś przybliżymy Wam zatem to, co dzieje się na wschodzie NBA. Za 2 dni pojawi się za to film dotyczący konferencji zachodniej. A więc zaczynajmy.
Czy Giannis Antetokounmpo po raz trzeci z rzędu zostanie MVP? Cóż, trudno jednoznacznie stwierdzić, że na pewno nie. Giannis to nadal ścisła czołówka wśród koszykarzy występujących na parkietach NBA. To gracz niesamowicie dominujący fizycznie, szybki i atletyczny. Oprócz Ziona Williamsona nikt w lidze nie jest w stanie tak mocno zawłaszczyć sobie pola 3 sekund przeciwnika w sposób, jak robi to właśnie Greek Freak. Początek sezonu w wykonaniu Milwaukee nie był jednak zbyt dobry. Często przytrafiały im się mecze po prostu przeciętne. W ostatnim czasie lider Bucks zmagał się też z kontuzją, więc Giannis nie jest w tym momencie głównym kandydatem do nagrody najlepszego gracza sezonu. Kozły to oczywiście na ten moment nadal jedna z trzech największych sił na wschodzie. Z sezonu na sezon wydają się być nieco mocniejsi, skład bardziej przygotowany na wyzwania wiążące się z walką o tytuł. I jeśli zdrowie dopisze, a Greek zaprezentuje w końcu w playoffach swój pełen potencjał, Bucks są w stanie wygrać z każdym. Z drugiej strony nadal zdarzają mi się takie mecze jak ostatnio z Memphis, gdzie zbyt wiele rzeczy naraz nie funkcjonuje. Sam Giannis również gra obecnie nieco inaczej niż w minionych rozgrywkach. Zdecydowanie rzadziej możemy go oglądać z piłką w rękach, pozostawiając kreowanie akcji innym. Mimo niewątpliwie dużych zdolności w panowaniu nad piłką, zdano sobie już sprawę, że rozgrywanie to nie jest do końca rola dla niego. Czyni to z Greeka zawodnika nieco mniej uniwersalnego, ale pozwala mu maksymalnie zwiększyć efektywność w tych aspektach, w których jest po prostu genialny. Inna sprawa, że po zeszłorocznych playoffach, kiedy Milwaukee znów nie dali rady zawojować koszykarskiego świata, mimo doskonałego sezonu zasadniczego, na Giannisa zaczyna się patrzeć również przez pryzmat niespełnionych oczekiwań. Jeśli w ostatnich tygodniach bieżących rozgrywek nie zaprezentuje czegoś naprawdę olśniewającego, raczej nie wróżymy mu kolejnej statuetki w kolekcji. Zwłaszcza, że w samej konferencji wschodniej ma kilku poważnych kontrkandydatów do tytułu MVP.
A najpoważniejszym wydaje się być Joel Embiid. Można chyba zakładać, co prawda nadal z pewną rezerwą, że proces dobiega końca. Proces w końcu zaczyna przynosić wymierne efekty w postaci pierwszego miejsca na wschodzie i to w sezonie, który się wydaje być jednym z bardziej wyrównanych w ostatnich latach. I na tym tle gwiazda podkoszowego Filadelfii w końcu świeci naprawdę jasno. Wsparty talentem Bena Simmonsa, Tobiasa Harrisa i reszty zespołu, Embiid stał się prawdziwą ofensywną maszyną, praktycznie nie do zatrzymania w pojedynkę. Wybrany z trzecim numerem w drafcie w 2014 roku Kameruńczyk jest na najlepszej drodze do tego, aby w końcu uczynić zadość oczekiwaniom, jakie wobec procesu budowy potęgi mieli kibice w Filadelfii od co najmniej 5 lat. Tytuł MVP, na który 76ers czekają już przez równo dwie dekady od czasów Allena Iversona, byłby z pewnością doskonałym pierwszym krokiem. Zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, iż na udział w finałach konferencji czekają dokładnie tyle samo, a wydaje się, że w obecnym sezonie przy aktualnej dyspozycji powinien to być ich cel minimum. Ostatnim centrem, który zdobył statuetkę dla najlepszego gracza sezonu zasadniczego, był Shaquille O'Neal w roku 2000. Wszystko wskazuje na to, że zmieni się to jeszcze tej wiosny i tytuł wróci w ręce zawodnika występującego najbliżej kosza. Nie jesteśmy jednak w stanie stwierdzić, czy będzie nim Embiid, czy też Nikola Jokic, o którym porozmawiamy przy okazji konferencji zachodniej. Niemniej dobrze widzieć zdrowego Kameruńczyka, który gra na miarę swoich nieprzeciętnych możliwości. Co się dzieje z finalistami z poprzedniego sezonu? Zanim Miami Heat awansowali do finału NBA, gdzie zmierzyli się z Los Angeles Lakers, stoczyli batalię o prymat w konferencji wschodniej z Boston Celtics. Obie ekipy spisały się zdecydowanie powyżej oczekiwań, docierając do finału wschodu odpowiednio z 5. i 3. miejsca po sezonie zasadniczym. Heat wybili z głowy marzenia o tytule Giannisowi i jego Milwaukee, którzy w sezonie regularnym zdawali się być niemal nie do powstrzymania. Celtics natomiast uporali się z broniącymi tytułu Toronto Raptors. Po raz pierwszy mieliśmy więc sytuację, aby w finałach konferencji zabrakło obu najwyżej rozstawionych ekip. Przed startem obecnych rozgrywek wielu kibiców spodziewało się, że to właśnie w Bostonie i Miami rezydują kandydaci do zwojowania parkietów NBA w 2021 roku. Na ten moment jednak nic nie wskazuje na to, aby miało się tak stać. Zacznijmy od sensacyjnych rywali Lakers z finałowej serii w bańce. Miami Heat nie rozprzedali się przed tym sezonem. Kluczowi zawodnicy nie popadli w żaden kryzys, w ekipie wicemistrzów w sumie wszystko w porządku. Oczywiście w porządku, jeśli mamy na myśli to, że nie wydarzyła się żadna większa katastrofa, bo mniejszych problemów było całkiem sporo. Najpierw Jimmy Butler, lider boiskowy i mentalny, wypadł na kilka pierwszych tygodni z powodów kontuzji. Później zaś po kolei mniejsze i większe urazy eliminowały na jakiś czas następnych zawodników.
W efekcie Heat nie mieli zbytnio okazji, aby ustabilizować swoją rotację. Młodsi gracze, tacy jak Herro czy Adebayo, systematycznie się rozwijają. Widzę to po statystykach, ale przede wszystkim po ich boiskowych zachowaniach. Niemniej wciąż zdarzają im się wahania formy. Poza tym trzeba mieć także świadomość, iż zeszłoroczny wynik Heat był jednak w dużej mierze niespodzianką. Koszykarze z Miami nie znajdują się jeszcze na poziomie, na którym można by od nich oczekiwać ponownego awansu do finału. To wciąż skład w budowie. Procesy mające uczynić z Heat organizację, która w najbliższych latach będzie regularnie bić się o mistrzostwo, nadal trwa. Z jednej strony poszczególni gracze rozwijają swój arsenał, z drugiej większość drużyn wie już, czego się po nich spodziewać, co w połączeniu ze wspominanymi wcześniej zawirowaniami w rotacji utrudnia kolekcjonowanie kolejnych zwycięstw. W Bostonie jest w sumie podobnie. Celtics chyba zresztą nie służy jakoś specjalnie pozycja faworyta. Trudno nam przypomnieć sobie sezon, w którym będąc typowanymi jako jeden z głównych kandydatów do najwyższych laurów, stanęli na wysokości zadania. I znowu, to nie jest tak, że w Bostonie nagle zawalił się projekt i wszystko idzie w złą stronę. Wręcz przeciwnie, młodzi liderzy, czyli Jayson Tatum i Jaylen Brown, rozwijają się w świetnym tempie. Z miesiąca na miesiąc widać wzrastającą w nich dojrzałość i pewność własnych umiejętności. I chyba nikt nie ma wątpliwości, że mówimy o graczach znajdujących się coraz bliżej ligowego topu. Niemniej jednak są to ciągle goście w wieku 23 i 4 lat. Nadal trochę im do tego wspominanego topu brakuje. Wciąż zdarzają im się momenty bardziej chimeryczne. W takich chwilach potrzebowaliby wsparcia nieco bardziej doświadczonych kolegów, którzy wzięliby na siebie ciężar gry. Tutaj szczególnie należałoby się przyczepić do Kemby Walkera. Rozgrywający stracił oczywiście sporo spotkań w bieżących rozgrywkach, ale w meczach, w których występował, nie zawsze dawał taką jakość, jakiej oczekiwano by od głównego zawodnika prowadzącego piłkę. Zbyt często zdarzało mu się w ostatnich miesiącach spotkania, w których raziła jego nieskuteczność. A Kemba w formie jest Celtics naprawdę potrzebny. Podobnie jak przydałoby się w składzie kilka dodatkowych centymetrów i wzmocnienie na pozycji podkoszowego. Na razie lekiem na tę bolączkę ma być sprowadzenie Jabari Parkera. Co z tego wyniknie? Cóż, zobaczymy. Jak dla nas Heat i Celtics to na ten moment ekipy na poziomie półfinałów konferencji. Jeśli jednak nie uporają się w miarę sprawnie ze swoimi problemami, nie zdziwimy się, jeśli do tego etapu dotrze tylko jedna z nich. Co się dzieje w Nowym Jorku? Tak, Nowy Jork i Brooklyn zdecydowanie przestały być pośmiewiskiem. Przez lata można było opowiadać setki anegdot o tym, kogo to Knicks nie zamierzają do siebie sprowadzić i jakie to gwiazdy nie będą wkrótce przywdziewać trykotów, które nosił niegdyś Patrick Ewing.
Przed startem obecnych rozgrywek wydawało się, że mamy przed sobą kolejną powtórkę z rozrywki. Znów żadne znaczące nazwisko nie pojawiło się w rotacji Nowojorczyków. Ale pojawił się człowiek, który potrafi to wszystko w końcu poukładać. Wykorzystać młodzieńczą energię takich graczy jak RJ Barrett czy Mitchell Robinson, uzupełniającym doświadczeniem Bullocka czy Paytona. Człowiekiem tym jest oczywiście trener Tom Thibodeau. Ekipa z Nowego Jorku robi wrażenie przede wszystkim swoją grą w defensywie, zajadłością i zaangażowaniem w walce o każdą piłkę. W dodatku pod czujnym okiem byłego trenera Timberwolves eksplodował w końcu talent Juliusa Randle'a, który okazał się być poszukiwanym przez lata All-Starem. Na udział w tegorocznym meczu gwiazd 26-letni skrzydłowy zapracował sobie naprawdę świetną grą. Jednak poza samymi umiejętnościami koszykarskimi Randle daje Knicks o wiele więcej. Jest prawdziwym liderem szatni, człowiekiem, który mentalnie prezentuje się mocniej niż ze cztery pierwsze piątki Nowego Jorku od ostatniego czasu udziału w playoffach. Jeśli dołożymy do tego Derricka Rose'a, który przeniósł się do Wielkiego Jabłka na początku tego roku, aby dodać jakości na pozycji rozgrywającego, a który zna się z trenerem Thibodeau ze swoich najlepszych lat w Chicago oraz ostatnich przebłysków geniuszu w Minnesocie, mamy drużynę, która nie tylko potrafi grać w koszykówkę, ale i może wzbudzać sympatię postronnych kibiców. Na ten moment Nowojorczycy znajdują się na miejscu szóstym, gwarantującym bezpośredni udział w playoffach. I może za bardzo lubimy wspominanego wcześniej Rose'a, ale mamy szczerą nadzieję, że uda im się to miejsce utrzymać. Nawet jeśli na więcej niż pierwsza runda na razie ich nie stać. Za miedzą na Brooklynie sprawy mają się jeszcze lepiej. Oczywiście Nets raczej nikt nie będzie kojarzył z zapalczywą grą obronną. Niemniej talentu w ofensywie mają tyle, że mogliby obdarować kilka słabszych drużyn. Kevin Durant wrócił na boisko tak głodny gry, że gdyby nie problemy zdrowotne, zapewne byłby rozpatrywany jako główny kandydat do tytułu MVP. Były zawodnik Warriors znajduje się na etapie kariery, na którym nie musi się już o nic ścigać. U boku Curry'ego i Thompsona zdobył dwa tytuły mistrzowskie. Teraz może się skupić na tym, aby stawać się po prostu jeszcze lepszym graczem, o czym sam mówi w wywiadach. Jeżeli w parze z indywidualnymi przyjdą również sukcesy drużynowe, to będzie to tylko dodatkowe potwierdzenie jego klasy. A jeżeli nawet Durant będzie chciał co jakiś czas odpocząć, są inni, którzy mogą przejąć pałeczkę. Debiutujący w tym sezonie w roli trenera Steve Nash, mimo bogatej kariery zawodniczej, w tym dwóch tytułów NBA na koncie, nigdy nie posmakował tytułu mistrzowskiego. James Harden zdecydowanie nie chce podążyć ścieżką swojego nowego szkoleniowca, stąd właśnie jest decyzja o przenosinach na Brooklyn. Kiedy zabrakło Duranta, a Kyrie Irving to pojawił się, to zniknął, to właśnie były lider Houston Rockets brał na siebie pełny ciężar gry. I trzeba przyznać, że wychodziło mu to do tego stopnia fenomenalnie, że gdyby i jego w końcu nie dopadła kontuzja, możliwe, że tytuł MVP jednak trafiłby do Nets.
A jest jeszcze przecież wspominany Irving, w którym nadal drzemie ogromny potencjał ofensywny, który prezentuje za każdym razem, kiedy tylko jest akurat skupiony na grze w koszykówkę, a nie na wszystkim innym dookoła. Tak więc, mimo licznych absencji swoich liderów, Brooklyn Nets nadal ścigają się z Filadelfią o prymat na wschodzie. Jeśli trzej główni aktorzy będą w pełni sił, a drugoplanowe postacie z Blake'em Griffinem i DeAndre Jordanem na czele dołożą swoją cegiełkę, zwłaszcza w grze defensywnej, Steve Nash może mieć szansę powalczyć o swoje pierwsze mistrzostwo szybciej, niż mógłby sobie to wymarzyć. Niemniej jeśli uda się załatać dziury w obronie Nets, z najsilniejszymi rywalami będą musieli iść na wymianę ciosów. Niestety nie mają żadnej gwarancji, że wyjdą z takiej wymiany zwycięsko. Czy Chicago Bulls znów będą potęgą? Cóż, na pewno nie w tym roku, a i w kilku najbliższych może być z tym duży problem. Choć trzeba przyznać, że włodarze organizacji postanowili tchnąć odrobinę życia w lekko skostniały pierwszy skład. Oparty głównie o indywidualne popisy Zacha LaVine'a, sprowadzając dla niego drugiego All-Stara w postaci Nikoli Vucevicia. Niezwykle uniwersalny, ofensywnie usposobiony center miał w znaczący sposób zwiększyć szanse byków na bezpośredni udział w playoffach z pominięciem turnieju play-in, który na wschodzie może mieć w tym sezonie przynajmniej jednego uczestnika ze ścisłego topu konferencji. Na ten moment poniżej szóstego miejsca znajdują się Miami Heat, jednakże w przypadku kilku niepowodzeń mogą się tam znaleźć choćby Knicks czy też nawet Celtics. Ponadto Hornets czy Pacers również nie zamierzają składać broni i na dystansie dwóch spotkań zdecydowanie są w stanie postawić się każdemu, zwłaszcza jeśli do awansu potrzebowaliby zaledwie jednego zwycięstwa. Trudno więc się dziwić, że w Chicago chcą za wszelką cenę uniknąć konieczności rozgrywania dodatkowego barażu. Bulls przez ostatnie 3 lata nie dawali rady zakwalifikować się do playoffów. Coraz głośniej mówi się o tym, że była organizacja Jordana i spółki zwyczajnie marnuje najlepsze lata swojego lidera, który powoli wchodzi już w swój prime. Zach LaVine rozgrywa najlepszy jak dotąd sezon w swojej karierze, po raz pierwszy dostając zaproszenie do udziału w meczu gwiazd. Nie ulega wątpliwości, że chciałby przekuć indywidualne osiągnięcia na drużynowy sukces. Zarządzający klubem z Wietrznego Miasta słusznie uznali, że w obecnym składzie personalnym może być o to ciężko. Wzmocnili więc strefę podkoszową Danielem Theisem oraz Vuceviciem. Efekt? Złośliwnie można by powiedzieć, że piorunujący. Odkąd Czarnogórec przywdział czerwony trykot, Bulls zwyciężyli w zaledwie 5 z 14 spotkań, obrywając m.in. od najsłabszych w lidze, przynajmniej wedle miejsca w tabeli, Timberwolves oraz od byłego klubu Vucevicia, będących w stanie przebudowy totalnej Orlando Magic. W konsekwencji byki utknęły na 10. miejscu w konferencji. Ostatnio nawet chwilowo spadli oczko niżej i istnieje duża szansa, zwłaszcza jeśli Zach LaVine z powodu koronawirusa opuści kilka najbliższych spotkań, że rzeczywiście uda im się uniknąć play-in, ale z zupełnie innych powodów, niż by sobie tego życzyli jeszcze pod koniec marca.
Niemniej trzymamy kciuki, aby ten projekt ostatecznie wypalił, jeśli nie w tym, to w kolejnych sezonach. LaVine, Vucevic czy rozgrywający swój drugi sezon Coby White to zawodnicy o bardzo dużym potencjale. Jeśli uda się uzupełnić ich talenty ofensywne solidnymi obrońcami, Chicago Bulls mogą stać się liczącą siłą na wschodzie. Co się stało z Toronto Raptors, mistrzami sprzed 2 lat? Za plecami Chicago Bulls dopiero na 11. miejscu na wschodzie znajduje się nieco sensacyjny mistrz sprzed 2 lat. Raptors wciąż są w grze o playoffy, jednakże raczej nikt nie spodziewa się po nich nic ponad ewentualną pierwszą rundę. Co się zmieniło w organizacji z Kanady na przestrzeni ostatnich 24 miesięcy? Przede wszystkim klub opuścił Kawhi Leonard, MVP tamtych finałów i zawodnik zdecydowanie trudny do zastąpienia. Kawhi odszedł jednak zaraz po zdobyciu mistrzostwa, a poprzedni sezon nie wyglądał przecież aż tak źle. Toronto zajął bowiem drugie miejsce w sezonie regularnym. Dotarli również do półfinału konferencji, gdzie ulegli Celtics po siedmiomeczowej serii. I wydawałoby się, że kręgosłup Raptors pozostał nienaruszony. Serge Ibaka przeniósł swoje talenty do Los Angeles. W klubie jednak nadal pozostali Lowry, Siakam, Anunoby czy Van Vliet, a Norman Powell odszedł do Blazers dopiero wraz z Deadline Day. Zaś w jego miejsce pojawił się Gary Trent Jr. Tak więc skład wydaje się być na tyle mocny, aby spokojnie myśleć o udziałach w playoffach. Prawda jest jednak taka, że liczne problemy zdrowotne poszczególnych zawodników na przestrzeni sezonu znacząco utrudniły skonsolidowanie składu wokół liderów ekipy z Toronto. A kiedy już sami liderzy byli zdrowi, działo się wokół nich zdecydowanie zbyt wiele zamieszania. Do samego Deadline Day mówiono o potencjalnym odejściu z klubu Kyle'a Lowry'ego. Sam zawodnik zdawał się już być przekonany, że rozgrywa swoje ostatnie mecze w barwach jednokrotnych mistrzów. Ostatecznie jednak pozostał w klubie. Po tym sezonie będzie jednak wolnym agentem, nie wiadomo zatem, jak potoczy się dalej jego kariera, która zaczyna powoli zmierzać do końca. Lowry ma już przecież 35 lat. Na drugiego z liderów, Pascala Siakama, nadal w Toronto bardzo liczą. I to mimo faktu, iż skrzydłowy był jednym z głównych winowajców pożegnania się Raptors z rozgrywkami w bańce na etapie półfinałów konferencji. W bieżącym sezonie Kameruńczyk ma za to na swoim koncie kilka konfliktów z trenerem Nurse'em, a słabsza postawa zespołu zdaje się mocno go frustrować. Siakam to doskonały atleta i bardzo dobry koszykarz. Potrzebuje jednak obok siebie drugiego gracza na odpowiednim poziomie, który byłby w stanie wziąć na siebie presję i kreowanie akcji. Pytanie, czy Van Vliet, Lowry bądź wchodzący do drużyny Gary Trent Jr. są odpowiednimi ludźmi do podjęcia się tego zadania. Całej sytuacji nie ułatwia jeszcze fakt, iż Raptors wszystkie swoje domowe mecze rozgrywają na Florydzie, z powodu zamknięcia granic między Stanami Zjednoczonymi i Kanadą. Niemniej Raptors nadal walczą i w obliczu słabszej dyspozycji Bulls nie są wcale pozbawieni szansy na turniej play-in.
Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o lajkach i subach, w komentarzach zaś czekamy na wasze tematy, o których chcielibyście posłuchać w naszych filmach. Dzięki, że jesteście. Do usłyszenia.